Zanim przejdziemy do dzisiejszego filmu, w którym zagram 1 vs 1 z graczem, który ma najlepszego pana P na świecie, na którym udało mu się wbić ponad 1400 pucharków, to chciałbym wam powiedzieć, że wy również macie szansę zagrać ze mną 1 vs 1 o Mega Boxa. Wszystko dlatego, że jutro, czyli w sobotę 8 lutego o godzinie 9:00 na moim Facebooku, do którego link jest podany w opisie, odbędzie się transmisja na żywo, w trakcie której będę walczył z widzami 1 vs 1 i jeśli uda wam się wygrać, to dostaniecie ode mnie Mega Boxa. Albo co lepsze, Mega Boxa 80 klejnotów oraz 750 monet, czyli ofertę, którą aktualnie każdy z was, o ile oczywiście jej nie kupiliście, ma w swoim sklepie. Jeśli chcielibyście wygrać tę ofertę, to wystarczy, że jutro w sobotę 8 lutego o 9 wpadniecie na mojego live'a na Facebooku, zagracie ze mną, wygracie i wtedy taka oferta będzie wasza. Link do Facebooka jest podany w opisie, ustawcie budziki, żeby się nie spóźnić, a póki co zaczynamy. To teraz już oficjalnie, siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś wyjątkowego, bo zagramy 1 vs 1 z osobą, która ma najlepszego pana P na świecie, na którym udało jej się wbić ponad 1400 pucharków. Za chwilę zobaczycie, ile tych pucharków dokładnie jest i w dzisiejszym odcinku będę walczył z tą osobą, również grając panem P. W dzisiejszym odcinku będziemy grali do 5 wygranych meczy, będziemy grali na różnych trybach, zarówno na starciu solo, jak i na trybach 3 vs 3 i zobaczymy, moi drodzy, czy uda mi się wygrać jakąkolwiek grę z najlepszym panem P na świecie. Po dzisiejszym odcinku standardowo ktoś z was otrzyma ode mnie kartę Google Play wartości 50 zł, za którą kupicie na przykład 170 gemów Brawl Stars. Żeby ją zdobyć, wystarczy, że po tym filmie zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i walniecie obok dzwoneczek, no i dole napiszecie byle jaki komentarz. Spróbujmy pod tym filmem dobić 15 tysięcy lajków i subskrybujcie koniecznie, żeby nie przegapić odcinka z Pogromców Mitów, który pojawi się na kanale już jutro. A jeśli chodzi o zwycięzcę z poprzedniego filmu, to jest nim Klocek Games z tym oto komentarzem. Wielkie dzięki, Klocek, karta poleciała już do ciebie. Okej, a więc jak widzicie, jestem już w grze i tak oto wygląda 1413 pucharków na jednej postaci. Sprawdźmy, jak wygląda profil Japimaru, czyli osoby, z którą dzisiaj będę grał. Zwróćcie uwagę, że ma on aktualnie 22 tysiące pucharków, ale jego rekord jest to, słuchajcie, 30 055 puszek. Jeśli chodzi o jego zadymiarzy, to zwróćcie uwagę, że jego najlepsza postać ma 1413 pucharków i jest to właśnie Pan P, z którym dzisiaj będziemy się mierzyli. W rankingu światowym, jak widzicie, Japimaru zajmuje pierwsze miejsce, jeśli chodzi o zadymiarza, jakim jest Pan P, pod względem pucharków. Druga osoba za nim ma dopiero 1286 puszek, czyli no jak widzicie, przewaga jest ogromna. Mało tego, słuchajcie, Japimaru, czyli osoba, z którą będę dzisiaj grał, ma najwięcej pucharków na jednej postaci ze wszystkich zadymiarzy z całego świata. Żadna inna osoba, słuchajcie, nie ma na swojej postaci więcej niż 1400 pucharków. Na żadnej postaci nie ma, słuchajcie, takiej liczby, a Japimaru, słuchajcie, jak widzicie, uwaga, pokażę wam teraz jeszcze, ma tyle pucharków na panie P. Stworzyłem teraz grę dla znajomych, tak żeby w razie czego nie tracić mu pucharków i spróbuję, moi drodzy, zagrać Mr. P kontra Mr. P. Ja na Mr. P niestety nie mam Star Powerów, ale z racji tego, że jest to gra dla znajomych, to możemy sobie, słuchajcie, te Star Powery wybrać i spróbuję zagrać z pierwszym Star Powerem. Sprawdźmy jeszcze na chwilę profil Japimaru, bo zwróćcie uwagę, że ma on ponad 37 800 zwycięstw 3 na 3. Jeśli chodzi o gry jednoosobowe, to ma tutaj tylko 489 winów, czyli ewidentnie Japimaru gra głównie, słuchajcie, trójki i w dzisiejszym odcinku pewnie trójki również zagramy. Okej, moi drodzy, mecz się rozpoczyna. Jak widzicie, mamy pana P. Po lewej stronie gdzieś tam Bull już sobie biegnie, więc ja może od niego odejdę, spróbuję zebrać te dwa Power Cubesy, które tutaj leżą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, dawno Misterem P nie gram, także jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Mam tylko nadzieję, słuchajcie, że chociaż raz w dzisiejszym odcinku dam radę pokonać najlepszego Mistera P na świecie, czyli osobę, z którą dzisiaj, słuchajcie, walczymy. Tam na dole, słuchajcie, widzę gdzieś walizkę Mistera P, więc prawdopodobnie, słuchajcie, okej, on gdzieś tam jest. Ja spróbuję szybko tutaj wziąć te Power Cubesy, prawie się udało, pięknie. Mamy 3, będziemy mieli 4, będziemy mieli 5 Power Cubesów, także no jest szansa, że uda się to wygrać. Zobaczmy, jest Japimaru, słuchajcie, jest Japimaru po lewej stronie. On też gra Misterem P, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja będę starał się tutaj na niego fokusować, chociaż jak widzicie, jego minionki niestety też atakują. Ale nieważne, zwróćcie uwagę, co tam się dzieje, słuchajcie. Teraz mamy szansę go przycisnąć, prawie się udało go tam trafić, ale niestety troszeczkę zabrakło. Dobra, tutaj jego pomocnik pokonany, zobaczymy, jak to zaraz wszystko wyjdzie. Okej, on tutaj się na mnie przerzucił, jak widzicie, wie, że chcemy się na niego tutaj przyczaić. Pięknie, dostał Morty, słuchajcie. Stawiamy szybko wieżyczkę, uciekamy przed tym. Dobra, spróbuję go trafić, słuchajcie, spróbuję go za wszelką cenę trafić. Nie chcę pokonywać Bulla, bo Bull mi teraz tak naprawdę pomaga, słuchajcie. Bull teraz tak naprawdę jest mi tutaj pomocny dość mocno. Dobra, dostał, słuchajcie, dostał. Bulek jest gdzieś tutaj całkiem blisko. Okej, rzućmy wieżyczkę, dobra, wieżyczka rzucona, pięknie. Teraz Mr. P w tarapatach, czy będzie pokonany, słuchajcie? Czy Mr. P będzie pokonany? Razem z Bullem się na niego rzucamy i sprawdźmy. Tak jest, słuchajcie, udało mi się go pokonać i Japimaru pokonany. Jak widzicie, ja tutaj walczę jeszcze tylko z Bullem, raczej to też nie powinien być duży problem. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Dokładnie, jak widzicie, Bull się chyba poddał. No i udało mi się, słuchajcie, wygrać 1-0. 1-0 dla mnie, także ja już, słuchajcie, na dzisiejszym odcinku jestem spełniony. Nawet jeśli teraz przegram pozostałe 5 meczów, to nie będę zawiedziony, bo udało mi się, słuchajcie, wygrać z najlepszym panem P. No nie miał lekko, słuchajcie. Warto też zauważyć, że on prawie w ogóle nie gra w jakby showdowna, czyli nie gra tego starcia solo. Zaraz zagramy, słuchajcie, gry 3 na 3. No i zobaczymy, jak tam mi pójdzie. Okej, tam u góry, słuchajcie, jest jakaś bitka. Dobra, pięknie, pokonałem go. Nie, nie pokonałem go, słuchajcie, Japimaru jeszcze tutaj jest. O, i teraz będzie wyrównana walka. Mamy po 6 Power Cubesów, słuchajcie. Także teraz okaże się, kto tak naprawdę jest lepszym panem P. Ja muszę rzucić tutaj wieżyczkę, cyk, rzucamy wieżyczkę. Tam prawie się udało, dobra, porobiony jest jego pomocnik. Ależ zacięta walka, słuchajcie, ależ rywalizacja. Wydaje mi się, że ja mam trochę lepszą pozycję, bo on, jak widzicie, musi teraz ciągle biegać, musi ciągle uciekać. Ja jestem na środku, więc mam lepiej, ale mam teraz laga, nie! Halo, Wi-Fi, dobra. Jezus, działa. Okej, Wi-Fi nagle zaczęło działać, superancko. Gdzie on jest? On jest tutaj, słuchajcie, on jest tutaj. Także zróbmy teraz tak, pyk, prawie dostał, słuchajcie, prawie dostał, ale jeszcze troszeczkę tutaj niestety zabrakło. Dobra, uwaga, 1 na 1 i wygrałem! Jakim cudem, słuchajcie, udało mi się wygrać, czyli mamy 2-0. No dobra, w takim razie czas zobaczyć, jak pójdzie mu nam w trybie 3 na 3, czyli na zbiorach klejnotów. Gramy dalej Misterami P, tak żeby było, słuchajcie, sprawiedliwie. No i zobaczymy zaraz, jak to wszystko się potoczy. Tutaj duże znaczenie ma też drużyna, w której jesteśmy. Oczywiście gramy z botami, także może być różnie i mam znowu laga. Nie, czemu?
Zginąłem niestety przez problemy z Wi-Fi, ale to nie, słuchajcie, zaraz spróbujemy to jeszcze odrobić. Dobra, tam mamy pana P, którego warto byłoby, słuchajcie, szybciutko porobić. On tutaj atakuje z boku, to jest dobra taktyka całkiem, słuchajcie. Takie atakowanie z boku to całkiem jest nie najgorsza taktyka. No a niestety teraz znowu zginę. Okej, Barley goni mnie za wszelką cenę, chce mnie pokonać, ale udało się jeszcze go tutaj porobić. Po prawej stronie idzie jeszcze pomocnik, dobra. Pomocnik będzie teraz pokonany, zobaczmy, jak tutaj wyjdzie, jak tutaj potoczy się ta cała akcja, dobra. Mamy znowu odliczanie, mamy odliczanie, także to najważniejsze. Pan P będzie teraz nas tutaj pewnie chciał za wszelką cenę również gonić, ale Shelly, chowaj się, błagam cię, Shelly, chowaj się. Nie pokazuj, że tutaj jesteś, dobra, leci tam pan P, uwaga, zobaczmy. Stawiamy szybko wieżyczkę, cyk. Pięknie, moja wieżyczka się tym zajmie, 4, uwaga, 3, 2, 1 i mamy kolejnego wina, słuchajcie, mamy 3-0 dla mnie. No i powiem wam szczerze, że jestem w szoku. Ale spokojnie, wszystko jeszcze może się zmienić. Mamy, słuchajcie, kolejny tryb, tym razem mamy napad. Zagramy kolejny meczek i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli to wygram, będzie 4-0 dla mnie, a przypominam, słuchajcie, że gramy do 5 wygranych, także jestem strasznie ciekaw, jak to wyjdzie. No napad może być dość trudny tutaj w wykonaniu pana P. To może być, no, problematyczne, żeby jakkolwiek się w ogóle do ich sejfu zbliżyć, ale zaraz zobaczymy, czy będziemy w stanie cokolwiek tutaj zdziałać. Dobra, pięknie, Bulek pokonany, zobaczmy, jak to wyjdzie. Mogę teraz, słuchajcie, atakować, ale nie, niestety pan P tam pilnuje, no i jest ciężko. Spróbuję dostać się do nich bokiem, prawie tutaj się udało, dobra. Chociaż jestem, nawet nie prawie, tylko jak widzicie, jestem pod ich sejfem. Nie wiem, jak tam u nich sytuacja wygląda, w sensie u nas, ale okej, muszę stąd uciekać, bo jak widzicie, już mnie cisną. Dobra, może jeszcze uda się coś tam trafić, sprawdźmy. Pyk, trafiamy pięknie, dobra, udało się zjechać im trochę HP, ale bardzo wyrównanie. Pan P nas tutaj atakuje z prawej strony, trzeba troszeczkę mu tutaj utrudnić robotę, bo jak widzicie, no dość mocno nas tutaj pocisnął. Ciężka gierka, bardzo ciężka gierka, słuchajcie, no nie jest lekko tutaj i wydaje mi się, że raczej przegramy. Mamy 16% safe'u już tylko, ale pan P teraz zginął, chociaż ja też niestety pokonany. No wygląda na to, że niestety tutaj punkcik będzie dla naszego przeciwnika. Tak, moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że właśnie w tym momencie nas dobijają, czyli mamy, słuchajcie, aktualnie, uwaga, 3-1, prawdopodobnie tak, sprawdźmy, chociaż jeszcze tam prawie udało się go pokonać, ale niestety 3-1, póki co dalej dla mnie. No to teraz dla odmiany, słuchajcie, zadyma, zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj na zadymie. Oj, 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 ale tutaj się porobiło, słuchajcie, strasznie, strasznie dobrze dla nas w sumie, jak widzicie, pięknie, Dynamike pokonał naszego tutaj kumpla i teraz możemy, słuchajcie, wbiec z piłką do bramki, jak widzicie, pyk, mamy to, 1-0 dla mnie. No i lecimy po drugą bramkę. Bardzo dobrze zaczęte spotkanie, zobaczymy zaraz, jak to się dalej tutaj rozwinie. Okej, tam pan P jeszcze atakuje, jeszcze walczy, ale pokonany w tym momencie i teraz mamy, słuchajcie, szansę, żeby się do nich dostać. Zobaczymy, czy się uda, pyk, strzelamy i sprawdźcie, nie! W ostatniej chwili obronili, ja dziękuję. Dobra, teraz oni cisną i uwaga, ajajaj, strzelili, czyli mamy 1-1. No dobra, próbujemy dalej w takim razie, zobaczmy, jak to jest sytuacja. Pięknie porobiony cały tamten team. Okej, tylko teraz dajcie piłeczkę i pozwólcie mi tutaj pokonać pana P. Jeśli go pokonam, to będzie, kurczę, tutaj bardzo dobrze, ale może być z tym lekki problem z tego, co widzę. Dobra, zobaczmy, jak to wyjdzie, słuchajcie, zobaczmy, jak to wyjdzie, czy dam radę strzelić? Aj, niestety. Także teraz będzie, słuchajcie, olbrzymi problem, żeby cokolwiek zrobić, chociaż tu się jeszcze prawie udało przejąć i niestety mamy 3-2. Bardzo wyrównana walka, bardzo fajna, ale póki co niestety mecz przegrany. No dobra, zagrajmy w takim razie gorącą strefę i już widzę, że będzie problem, bo u nich w drużynie jest Emz. Wspomnijcie moje słowa, słuchajcie, Emz jest zarąbistą postacią, nie tylko na ten tryb, ale w ogóle na większość, słuchajcie, trybów w Brawl Stars. No i czuję, że przez tą Emz będziemy mieli problem. Ale czy faktycznie tak będzie, zaraz zobaczymy. Trzeba tutaj, słuchajcie, troszeczkę przycisnąć naszego pana P, z którym dzisiaj rywalizujemy, bo on tutaj poczuł się, no dość niestety pewnie. Zobaczymy, jak to zaraz wszystko wyjdzie. Nie pozwalamy zbierać mu punktów, dobrze, pięknie. Pięknie, pan P pokonany, udało się go porobić, także super. Teraz tylko jak najdłużej tutaj wytrzymać, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. No ale niestety Emz już mnie dogoniła. Wyskoczył mi komunikat o niskiej baterii. Mam nadzieję, słuchajcie, że telefon mi nie padnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co 17 do 14 dla nas, także jest dobrze. Jest dobrze. Moi bardzo ładnie tam grają. Okej, tutaj pan P próbuje mnie przycisnąć, ale no niewiele mu to daje. On też nie może zbytnio wyjść, bo wtedy, słuchajcie, stracą ten swój okrąg. Dobra, tu prawie się udało porobić i daliśmy radę. Pięknie. Jest porobiona Emz, teraz Dynamike. Oj, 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 oj. Dobra, jest pokonany, super, mamy 26 do 27, 27 do 22, także jest dobrze. I raczej nic tutaj nie będzie w stanie, już wydaje mi się, tego zmienić. 36 do 26, czyli kolejny punkt dla mnie, więc mamy 4-2. No dobra, w takim razie czas na tryb, którego jeszcze nie było, oblężenie. Mam nadzieję, słuchajcie, że uda mi się ten tryb wygrać. Nie mam pojęcia, kto jest u nich w drużynie przeciwnej. Oj, widzę, że mają Sandy, widzę, że mają Colta i mają Mistera P, więc chyba troszkę lepszy team, jeśli chodzi o oblężenie. Czy tak faktycznie będzie? Zaraz się okaże, ale wygląda na to, że przegramy. Oni tutaj już skutecznie robią, słuchajcie, do nas podjazdy. Dobra, tam mamy pana P, szybko zbieram śrubkę, okej, uciekajmy. Dobra, oni teraz bardzo mocno atakują, słuchajcie, bardzo mocno atakują, także trzeba ich jak najszybciej pokonać. Udało się, pięknie. Tam Colt jeszcze, kurczę, Sandy mnie dobił. Ale to nic, słuchajcie, lecimy, walczymy, próbujemy, nie poddajemy się. Mamy, słuchajcie, śrubki na mapie. Zaraz zobaczymy, czy uda się je podnieść. Oni tam niestety podnoszą te śrubki. Ja też tutaj staram się robić co mogę, ale no nie jest, jak widzicie, lekko cokolwiek tutaj zdziałać. Znowu już są u nas w bazie i teraz trzeba skutecznie się jak najszybciej bronić. Trzeba robić wszystko, żeby zjechali nam jak najmniej życia, ale to może być problematyczne, bo zwróćcie uwagę, dobra, że tutaj mocno nas pocisnęli. No i teraz musimy, słuchajcie, zbierać za wszelką cenę śrubki. Tych śrubek, no tutaj będzie teraz leciało dosyć sporo, także gdybyśmy dali radę to podnieść, to byłoby super, ale niestety chyba nie. No dobra, słuchajcie, oni atakują, także teraz nie mamy już najmniejszych szans. To będzie koniec meczu, czyli słuchajcie, po tym meczu będzie 4-3. Tak jest, przegraliśmy, a więc 4-3, zagrajmy, słuchajcie, na koniec jeszcze zadymę. Mam nadzieję, że to będzie już ostatni mecz, który wygram. Okej, tym razem trochę inna mapa, także zobaczymy, jak to tutaj wszystko się rozwinie. Mają dobry team, wydaje mi się, że mają całkiem niezły team, chyba lepszy niż ostatnio. Takie przynajmniej mam wrażenie. Dobra, tutaj pan P próbuje mnie pokonać i udało im się niestety skutecznie. Dobra, ten Brock, słuchajcie, robi tutaj naprawdę niezłą robotę u nich, z tego co widzę i niestety strzelił nam bramkę. Dobra, spróbujmy w takim razie przycisnąć raz jeszcze. Teraz zagrajmy na aferkę. Pyk, tam prawie Colta udało się dobić, ale niestety, oj, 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 tutaj pan P do nas ciśnie i będziemy mieli pewnie problem, żeby cokolwiek zrobić. Dobra.
Naprawdę? No to na koniec decydujące starcie, czyli szalone wagoniki. Zbiory klejnotów, szalone wagoniki. Od tego, co tutaj się wydarzy, wszystko, słuchajcie, będzie jasne, wszystko będzie zależało. No bo ta osoba, która wygra ten mecz, słuchajcie, wygrywa cały odcinek. Powiem wam szczerze, tak jestem w szoku, że udało mi się tyle punktów zdobyć. Nawet jeśli teraz przegram, to i tak będę, słuchajcie, z siebie zadowolony, no bo pamiętajcie, że walczymy z najlepszym Misterem P na świecie. Niestety wszystko wygląda na to, że raczej ten meczyk również będzie przegrany, chociaż tutaj bardzo ładnie nasz blok jeszcze przycisnął. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Oni też mają 8-bita u siebie w teamie, także no to jest pewien problem, ale mam nadzieję, że zaraz damy radę jeszcze jakoś temu tutaj zapobiec. Leci, słuchajcie, wózek, dobra, pięknie, mamy ich porobionych. Nawet nie jest, słuchajcie, nawet prowadzimy, tylko teraz ich blok ucieka. Jezus Maria, przejechał go wózek. Porobili nas wszystkich, ale to nic, słuchajcie, jeszcze próbujemy, jeszcze walczymy, jeszcze się nie poddajemy. Czy pan P ma jakieś klejnoty? Tak, miał całe mnóstwo klejnotów, które teraz szybciutko podnosimy, zbieramy i uciekamy, słuchajcie, mamy aktualnie odliczanie, a więc uwaga, czy uda się wygrać ostatnie decydujące starcie? Zaraz się okaże, szybko rzucamy, słuchajcie, tutaj na środek naszą piękną wieżyczkę. Atakujemy ich z daleka i uciekaj. Błagam cię, 8-bit, uciekaj. Chodź tutaj, byku, uwaga, 5, 4, 3, 2, 1 i uwaga, moi drodzy, mamy to! Udało się wygrać, czyli mamy 5 do 4, a więc udało mi się jakimś cudem wygrać dzisiejszy odcinek. I na tym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Jak widzieliście, walka była naprawdę zacięta, bardzo fajnie się grało. No i jakimś cudem udało mi się pokonać najlepszego Mistera P na świecie. Jeśli wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, w tym także odcinka z Pogromców Mitów, który będzie prawdopodobnie jutro. I pamiętajcie, że w sobotę rano o 9 na moim profilu na Facebooku będzie live, na którym będziecie mogli grać 1 vs 1 ze mną o Megaboxy. Link do mojego Facebooka jest podany w opisie. Wbijajcie w sobotę od 9. Ja póki co dziękuję wam za uwagę, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.